Moi drodzy, startujemy? Absolutnie, że tak. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I jeszcze raz dzień dobry, kochani. Zaczynamy. 9:30 punktualnie wystartowaliśmy. Rakieta poszła mocno w górę, moi drodzy. 8 listopada 2021 roku i zaczynamy dzisiaj nowy, nowy tydzień. To już kolejny tydzień, to już jest 45. tydzień tego roku, a to oznacza po prostu jedno. 45. odcinek Działaj z Powerem. Ruszamy, moi drodzy. Mam nadzieję, że odpoczęliście. Mam nadzieję, że naładowaliście baterię i możemy ruszyć z kolejnym tygodniem, moi drodzy. A ten tydzień okazuje się, że będzie trochę krótszy, bo już w czwartek jest święto, a więc duża część z nas będzie miała wolne. Ale czy będziesz mieć wolne, czy nie? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Że naładuje się jeszcze mocniej akumulatory. Ale moi drodzy, dodajmy sobie na ten tydzień, dosłownie na ten krótki tydzień, bardzo krótki tydzień takiej pracy, dajmy sobie inspiracji. To dzisiaj inspiracje przez duże I. Moi drodzy, o czym dzisiaj, o kim dzisiaj chciałbym powiedzieć, moi drodzy? No właśnie, stworzył system płatniczy PayPal, koncern samochodowy Tesla Motors oraz SpaceX, firmę wysyłającą prywatne rakiety w kosmos. Podziwiany przez filmowego Ironmana, zaproszony przez prezydenta Baracka Obamy do Białego Domu. Leonardowi DiCaprio odmówił przekazania elektronicznego Roadstera. A lista ludzi, którym wcale by nie przeszkadzało, gdyby nagle zniknął, ciągle, ciągle rośnie. Moi drodzy, poznajcie człowieka o wielu maskach, wynalazcę, celebrytę, przedsiębiorcę Elona Muska. Moi drodzy, dzisiaj z okazji 45. odcinka 4 lekcje mentalne, 4 lekcje, mega lekcje od, można powiedzieć, od jednego z największych innowatorów na świecie, moi drodzy. Jeden z największych geniuszów. Jeżeli oglądałaś poprzedni odcinek Działaj z Powerem, mówiliśmy o strategii jeża, to można powiedzieć, że Elon Musk jest trochę takim jeżem. Jest trochę takim dziwakiem, ale właśnie to jego dziwactwo jest jego ogromną mocą, ponieważ po pierwsze, zgodnie ze strategią jeża, krótko taki zrobiąc taki szybki pomost pomiędzy poprzednim odcinkiem, Elon Musk znalazł to, co kocha i konsekwentnie za nim podąża. Pierwsza zasada. Druga zasada. No właśnie, stara się, a abym powiedział, jest w tym najlepszy. I trzecia, nieźle na tym zarabia. Moi drodzy, Elon Musk urodził się w RPA. Do Stanów Zjednoczonych przybył z niewielką ilością pieniędzy, ale dzisiaj zarabia krocie. Co sprawiło, że odniósł sukces?
Czynników jest mnóstwo, ale dam Ci dzisiaj w tym krótkim, dosłownie krótkim odcinku DziałajzPOWERem 4 mega lekcje od Elona Muska, moi drodzy. Moi drodzy, zaczynamy? Absolutnie, że tak, absolutnie, że tak, moi drodzy. A, pięknie, moi drodzy, mam nadzieję, że u Was pogoda podobnie jak u mnie w Warszawie. Lekko pochmurno, trochę deszczowo, taka mrzawka, ale co by nie było, mamy jesień w pełni, moi drodzy, ale co by nie było, 45. odcinek. Jesteście gotowi? Ja mam nadzieję, że tak, moi drodzy. No to zaczynamy, moi drodzy. Czego możemy się nauczyć i jak możemy zainspirować się od Elona Muska? Dam Ci 4 swoje mega lekcje, ale na koniec dam Ci jeszcze również książkę, którą warto przeczytać o Elonie Musku. Jeżeli nie masz lektury na jesienne popołudnia, a za chwilę zimowe już wieczory, to na koniec Ci polecę. Ale moi drodzy, pierwsza mega lekcja od Elona Muska. Pozwólcie, że na początku przytoczę cytat właśnie z książki, którą za dosłownie 10-12 minut Ci polecę. 10-12 minut, no zobaczymy. Okej, cytuję. Najbardziej uderzającą cechą osobowości małego Elona był zwyczaj czytania. Nie było dla niego niczym dziwnym czytanie przez 10 godzin dziennie. Przez weekend potrafił pochłonąć 2 książki. Rodzina często wyprawiała się na zakupy, podczas których Elon się gubił. Odnajdywali go w najbliższej księgarni, gdzie siedział gdzieś z tyłu na podłodze, czytając pogrążony w transie. Z czasem zaczął czytać Encyklopedię Britannica, ma pamięć fotograficzną, a przeczytane tomy zmieniały go w fabrykę wiedzy. Moi drodzy, i to, w którym miejscu jest dzisiaj Elon Musk. No właśnie, wynika z dużej mierze z tego, że już jako dziecko uczył się, uczył się i rozwijał. Bombardował swój umysł i często właśnie tymi informacjami, właśnie fizyką, kosmonautyką, co zrobić, aby w końcu polecieć w ten kosmos, moi drodzy. I to dało mu przewagę. I dzisiaj cały czas się uczy i rozwija. Pierwsza mega lekcja od Elona Muska to ucz się i rozwijaj. Zwróć uwagę, że każdy z nas, kiedy przychodzi na ten świat, jest po to, aby, to co już wielokrotnie mówiłem, odkryć w pełni swój potencjał. Sprawić, żeby nie tylko przeżyć długość, ale również szerokość życia, aby jak najwięcej doświadczać, aby jak najwięcej eksplorować. Zobacz, że żyjemy dzisiaj w takim świecie, który nieustannie się zmienia. Zobacz, że za 10-15 lat z dużym prawdopodobieństwem powstaną zawody, które dzisiaj jeszcze w ogóle nie istnieją. Nasze dzieci albo prawnuki, wnuki będą wykonywać zawód, o których dzisiaj jeszcze nie mamy żadnego pojęcia. I zwróć uwagę też, co się dzieje. Coraz więcej zawodów, jeżeli to tylko jest możliwe, jest automatyzowanych przez sztuczną inteligencję. A ja zachęcam Cię do jednego. Zachęcam Cię do jednego. Nie sztuczna inteligencja się rozwija, ale rozwijaj sobie również swoją inteligencję. Ucz się i rozwijaj. To jest pierwsza mega lekcja ode mnie i od Elona Muska. Pierwsza mega, mega, mega lekcja. Pamiętajmy, że Też już o tym Wam wspominałem, że nasz mózg jest plastyczny. Niezależnie ile masz dzisiaj lat, niezależnie ile będziesz mieć lat, nasz mózg jesteśmy w stanie rozwijać, jesteśmy w stanie tworzyć nowe połączenia neuronalne w naszym mózgu, a to jest możliwe dzięki temu, wtedy to się odbywa, kiedy właśnie uczymy się nowych rzeczy, kiedy przyswajamy sobie nowe informacje. I ja zachęcam Cię do tego. Zachęcam Cię gorąco, gorąco do tego. I zachęcę Cię pewnie jeszcze nie jednym odcinku DziałajzPOWERem, chociaż już zostało tylko 7 odcinków, nie licząc tego. To ucz się i rozwijaj przez całe życie. Pamiętaj, jesteśmy w stanie zmienić nasz mózg, ale będziemy go zmieniać, kiedy będziemy uczyć się nowych rzeczy. Lekcja mentalna numer 1. Moi drodzy, druga lekcja. Zacytuję słowa Elona. Chciałbym umrzeć z przekonaniem, że ludzkość ma przed sobą świetlaną przyszłość. Kiedyś Elon stwierdził, że przetrwanie człowieka zależy od utworzenia kolonii na innej planecie i poświęcił życie, aby ten cel urzeczywistnić. I jego znajomi mówią, on głęboko wierzy, że może zmienić świat. Zobacz, że to, co kiedyś wydawało się dla nas niemożliwe, ponad 110 lat temu, kiedy bracia Wright stworzyli, można powiedzieć, jeden z pierwszych prototypów samolotów, ludzie się pukali w czoło. Jak to człowiek będzie latał? Jak to możliwe? Ale zwróćcie uwagę, dzisiaj, po 110 latach, nie jesteśmy pewnie sobie w stanie już wyobrazić, aby zwiedzać świat, właśnie nie korzystając z samolotów. I zwróćcie uwagę, dzisiaj i jeszcze wiele lat temu Elon Musk zapragnął, aby wykorzystać swoją wiedzę i pokazać ludziom, że można unieść się jeszcze wyżej, że można polecieć w kosmos. I dzisiaj, być może dla nas, w 2021 roku wydaje się niewyobrażalne, żeby polecieć w kosmos, ale być może nasze wnuki, nasze prawnuki za 20, 30, 40, a być może za 100 lat, być może już pewnie tego nie doczekamy, albo może, mam nadzieję, że będziemy latać w kosmos. Dzisiaj wydaje się to po prostu science fiction. Niemożliwe. Tak jak kiedyś latanie samolotami. Moi drodzy, moi drodzy. I Elon Musk, i to druga taka mega lekcja od Elona Muska, to myśl na wielką skalę. I to, co mówi Elon, chce sprawić, aby loty w kosmos były osiągalne dla prawie każdego. I ta mega lekcja, moi drodzy, ona pokazuje, żeby przede wszystkim marzyć. Marzyć, nie bać się marzyć. Żeby mieć taką wizję swojego życia. Co ja chcę w życiu osiągnąć i nie pozwolić innym, ale przede wszystkim sobie wmówić, że tego nie dasz rady, bo bardzo często wmawiamy sobie, kurczę, ja nie dam rady, nie wiem, zmienić pracę, ja nie dam rady już lepiej wyglądać, ja nie napiszę książki, kto mi tą książkę przeczyta? Nie, ja tego nie zrobię, tego nie zrobię, tego nie zrobię.
Moi drodzy, i kolejny innowator, Henry Ford, powiedział piękne zdanie. Jeśli myślisz, że możesz lub czegoś nie możesz, to za każdym razem masz rację. Jeśli myślisz, że możesz lub nie możesz, to za każdym razem masz rację. Zachęcam Cię do jednego i to druga mega lekcja od Elona Muska. Myśl na wielką skalę. I zwróć uwagę, że jedne osoby patrzą w niebo i się zastanawiają, kiedy mi skrzydła wyrosną. A drugie osoby patrzą w niebo i zastanawiają się, kurczę, co zrobić, aby tam się unieść. I przechodząc od razu płynnie do trzeciej lekcji, mega, mega lekcji, to zacytuję znowu słowa z książki. Moi drodzy, i to mówią jego bliscy. Potrafi pracować ciężej i wytrzymać więcej stresu niż ktokolwiek inny. Elon Musk, kiedy założył swoją pierwszą firmę ze swoim bratem, pracował 7 dni w tygodniu i dzisiaj tak mu to zostało. I to, że odniósł sukces, że firma Tesla, że firma SpaceX, a wcześniej PayPal odnieśli sukces, to nie stało się, moi drodzy, przez przypadek. Przede wszystkim Elon Musk wykonał tytaniczną pracę. I często nam się wydaje, że ludzie, których podziwiamy, że tak, i myślimy sobie, kurczę, chciałbym tak mieć. Ale często nie wiemy, jaką cenę trzeba zapłacić, ile wcześniej pracy trzeba włożyć, aby ten cel osiągnąć. I oczywiście to jest kolejna mega lekcja taka, można powiedzieć, trywialna. Wszyscy o tym wiedzą, ale nie wszyscy stosują, nie wszyscy są gotowi dzisiaj dać z siebie więcej, aby za rok, za dwa, za trzy, za 4 lata osiągnąć to, co dla innych jest niemożliwe. Moi drodzy, trzecia lekcja. Pracuj jak nikt inny. Pracuj jak nikt inny. Gdyby Elon Musk nie pracował, gdyby Elon Musk nie miał wizji, gdyby Elon Musk nie uczył się i nie rozwijał, nikt pewnie by o nim nie usłyszał. Więc zachęcam Cię do jednego. Pracuj jak nikt inny. Dawaj siebie więcej. I moi drodzy, ostatnia, czwarta, moi drodzy, zmieścimy się w czasie. Krótko dzisiaj będzie. Moi drodzy, czwarta mega lekcja. Elon Musk w książce mówi, nawet jeżeli jesteś najlepszy, zawsze jest szansa na niepowodzenie. I kiedy z perspektywy czasu został zapytany Elon, ile dałeś szans, że Tesla odniesie sukces? On powiedział 10%. Moi drodzy, dzisiaj Tesla jest warta ponad bilion dolarów.
No właśnie, moi drodzy. Elon Musk podjął ryzyko, rozwijając nie jedną, ale dwie firmy. Z jednej strony Tesla, z drugiej strony SpaceX. Z jednej strony samochody elektryczne, z drugiej strony wysyłanie rakiet w kosmos. Podjął ryzyko, ogromne, ogromne ryzyko. Ale jak to się mówi? Kto nie ryzykuje, nie pije. No właśnie, i wiecie, i czasami nie warto, moi drodzy, po prostu siedzieć, jak trochę stać na brzegu basenu i patrzeć i zastanawiać, woda zimna czy nie zimna, będzie fajnie czy nie fajnie. Dużo też nie osiągniemy, kiedy będziemy siedzieć na brzegu basenu i moczyć łydki, kostki i się zastanawiać, wskoczyć głębiej czy nie skoczyć. A ja zachęcam Cię do jednego. Czasami, czasami warto podjąć ryzyko. Czasami warto podjąć ryzyko, czasami warto trochę przejść na tą strefę naszego takiego dyskomfortu, tam gdzie nie czujemy się komfortowo, tam gdzie możemy coś stracić, ale możemy również wiele zyskać. I Elon Musk dzięki temu, że ryzykował, i to wielokrotnie, jest dzisiaj jednym z największych innowatorów na świecie. Zachęcam Cię do jednego. Jeszcze raz przekażę Ci 4 mega lekcje od, moi drodzy, od Elona. Już tak kończąc. Ale dzisiaj turbo odcinek. Przede wszystkim pierwsza mega lekcja to ucz się i rozwijaj. Nieważne, ile dzisiaj masz lat. I nie daj sobie wmówić, że już jest za późno. Numer 2. Myśl na wielką skalę. Mega, mega, mega ważne. Mega ważne. Następnie pracuj jak nikt inny. I na koniec bądź gotów podjąć ryzyko. Moi drodzy, tych lekcji jest znacznie, znacznie więcej. Jeżeli czujesz, że Elon Musk, być może możesz się jeszcze nim zainspirować, to polecam Ci książkę Elon Musk, biografia twórcy PayPala, Tesli i SpaceX. Gorąco, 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 gorąco Ci tę książkę polecam. Rewelacyjna, 400 stron, akurat na jesienne wieczory. Moi drodzy, dzięki wielkie. Ale dzisiaj turbo odcinek, chyba jeden z najszybszych odcinków, moi drodzy. Ale tak to jest, moi drodzy. Z końcem trzeba powoli, powoli przyspieszać chyba, nie? Moi drodzy, tym samym to był 45. odcinek DziałajzPOWERem i do końca, do końca, moi drodzy, zostało nam 7 odcinków. Ostatnie 7 odcinków, ostatnie 7 inspiracji. Dobra, moi drodzy, wszystkiego dobrego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Życzę wam dobrego, długiego, długiego weekendu. Moi drodzy, dla większości z was to tylko 3 dni pracy, a potem chill out, odpoczynek i dłuższy weekend. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się i do zobaczenia chyba, tak? Absolutnie, że tak. Widzimy się za tydzień punktualnie o godzinie 9:30. Trzymajcie się. Żółwi.